Preview.
Witam wszystkich na kolejnym odcinku o zdrowiu, a dzisiaj porozmawiamy o odporności organizmu. Czy wiesz, że w Twoim organizmie żyje armia, której wyspecjalizowane jednostki sprawdzają każdego dnia swoje rewiry? Gdy tylko znajdą wroga, ruszają do walki. To są limfocyty. Bronią Twojego organizmu przed szkodliwymi czynnikami pochodzącymi ze środowiska wewnętrznego i zewnętrznego. Organizm codziennie jest narażony na działanie czynników szkodliwych dla zdrowia. Aby móc przetrwać w środowisku, w którym wykorzystuje mechanizmy, które pozwalają zwalczać infekcje. Podstawowym zadaniem układu odpornościowego jest odróżnienie wroga od swoich własnych komórek. Komórki posiadają na powierzchni specjalnie unikalne białka, tak zwane antygeny, które działają jak karty identyfikacyjne. Dzięki nim układ odpornościowy identyfikuje bakterie, grzyby, wirusy, toksyny i zanieczyszczenia jako obce i stara się je zniszczyć. Nasze organizmy dysponują dwoma systemami obrony: nieswoistym i swoistym. Odporność nieswoista jest wrodzonym systemem zabezpieczeń, który zapobiega wnikaniu do organizmu czynników szkodliwych zaburzających jego równowagę. Odporność ta opiera się na barierach fizycznych, chemicznych i komórkowych. Bariery fizyczne to ochrona mechaniczna, która stanowi pierwszą przeszkodę dla czynnika chorobotwórczego napotykają na swojej drodze. Przed wnikaniem patogenów ze środowiska zewnętrznego organizm chroniony jest przez skórę oraz błony śluzowe przewodu pokarmowego, dróg oddechowych i moczowych. A w pozbyciu się tych intruzów z organizmu pomagają nam takie odruchy jak kichanie, kaszel, wymioty. Bariery chemiczne to wydzielany pot, łój czy obecny w żołądku kwas solny oraz zawarty we łzach i ślinie substancje niszczące bakterie i wirusy.
Czasem, gdy się na przykład skaleczymy, do rany przenikają bakterie, które znajdują w niej dogodne warunki do namnażania się. Makrofagi odnajdują miejsca zranienia i ruszają do walki z bakteriami. Pożerają je, a następnie same ulegają rozpadowi, uwalniając enzymy rozkładające białka. Wtedy pojawia się stan zapalny. Wokół rany robi się zaczerwienienie, opuchnięcie, no i niekiedy boli. Pod wpływem enzymów uszkodzone i martwe komórki ulegają strawieniu, a rana wypełnia się ropą. Niektóre środki do mycia ciała mają zasadowy odczyn. Usuwają zanieczyszczenia z powierzchni skóry, ale zmieniają jej pH, umożliwiając rozwój drobnoustrojów chorobotwórczych. To mówiliśmy o odporności nieswoistej, teraz o odporności swoistej. Czyli gdy zawiodą mechanizmy odporności nieswoistej, czynniki chorobotwórcze przedostają się do organizmu i rozprzestrzeniają się w nim. Wtedy do działania zostaje zaangażowany układ odpornościowy odpowiedzialny za wytworzenie odporności swoistej. Polega ona na rozpoznaniu, unieszkodliwieniu konkretnych drobnoustrojów. Dochodzi do mobilizacji białych ciałek krwi, czyli makrofagów i limfocytów T i B. Limfocyty T niszczą m.in. komórki własnego organizmu, np. wadliwie zbudowane lub zainfekowane wirusami. Limfocyty B wytwarzają odpowiednie do tych antygenów przeciwciała pasujące do nich jak klucz do zamka. Odporność czynna polega na wytwarzaniu przeciwciał i komórek pamięci w wyniku infekcji, czyli w sposób naturalny, lub po podaniu szczepionki, czyli odporność sztuczna. Szczepionka zawiera osłabione lub zabite drobnoustroje chorobotwórcze i szczepionki podaje się z wyprzedzeniem, zanim człowiek zetknie się z danymi zarazkami. Niektóre szczepienia są obowiązkowe. Te pierwsze, czyli obowiązkowe, są zalecane od narodzin dziecka do 19 roku życia. Zalecane najczęściej są szczepieniami płatnymi. Transplantacje. Układ odpornościowy potrafi rozpoznać, zapamiętać i odróżnić komórki własne od innych. Niestety te umiejętności układu odpornościowego w niektórych sytuacjach zamiast pomóc, mogą zaszkodzić. Dotyczy to osób chorych, ofiar wypadków, dla których jedynym sposobem na uratowanie zdrowia lub życia jest transplantacja. Przyjęcie się przeszczepu zależy od zgodności antygenów na powierzchni komórek biorcy i dawcy.
Im większa zgodność, tym większe szanse przeszczepu. Największa, bo 100-procentowa jest przy autoprzeszczepie, na przykład przeniesienie zdrowego fragmentu skóry na uszkodzoną część ciała tej osoby. Im dalsze pokrewieństwo między dawcą i biorcą, tym większe prawdopodobieństwo odrzucenia przeszczepu. Podsumowując, odporność to nieswoista stanowi pierwszą linię obrony. Zabezpiecza organizm przed wnikaniem czynników chorobotwórczych. W odporności swoistej udział biorą makrofagi, limfocyty T i B i przeciwciała. Makrofagi pożerają czynniki chorobotwórcze i w postaci antygenów prezentują go limfocytom. Limfocyty T natomiast niszczą zaatakowaną przez patogeny komórkę, a limfocyty B wytwarzają przeciwciała, które neutralizują czynnik chorobotwórczy. Przeciwciała zwalczają tylko jeden rodzaj antygenu. Odporność swoistą organizm wytwarza w wyniku kontaktu z antygenem, czyli jest to tak zwana odporność czynna, lub wskutek podania gotowych przeciwciał. W wyniku pierwszego kontaktu powstają limfocyty T i B, które zapamiętują obraz antygenu. Transplantacje polegają na przeszczepianiu komórek, tkanek i narządów z organizmu dawcy do organizmu biorcy w celu ratowania jego zdrowia lub życia. I osoby po przeszczepach najczęściej otrzymują leki, które osłabiają reakcje odpornościowe organizmu. Dlatego też czasem trzeba je zażywać przez całe życie. Leki te zwiększają równocześnie podatność biorców na choroby zakaźne. I jako ciekawostka, przeciwciała matki w krwiobiegu płodu zaczynają się pojawiać w trzecim miesiącu życia płodowego. Około trzeciego miesiąca życia dziecka w jego krwioobiegu ilość przeciwciał własnych oraz matki jest podobna. Dopiero około dziewiątego miesiąca życia w organizmie dziecka krążą prawie wyłącznie przeciwciała wyprodukowane przez jego własny układ odpornościowy. I druga ciekawostka, wydzielany przez komórki ścian żołądka kwas solny tworzy środowisko o silnie kwaśnym odczynie pH 2, w którym ginie większość bakterii dostających się do układu pokarmowego wraz z pożywieniem. Jednak nie niszczy Helicobacter pylori, bakterii odpowiadających za powstanie wrzodów żołądka. Bakterie te w drodze ewolucji znalazły sposób, żeby się bronić przed żrącą wydzieliną i wytwarzają enzym, który zobojętnia kwas żołądkowy.
Na ciekawostkach zakończymy to dzisiejsze spotkanie, natomiast o odporności można by mówić długo, długo i jeszcze dłużej. Dla mnie najbardziej istotna jest taka rada. Pamiętajcie, odporność wytwarza się dzięki naszemu postępowaniu w naszym organizmie. Jeżeli nie zadbamy o odporność, dopadnie nas każda jedna choroba. A odporność to umiejętność organizmu zwalczania każdego jednego patogenu, wirusu, bakterii, cokolwiek, jakakolwiek zarazka czy inne świństwo będzie próbowało się do nas dostać do organizmu, zawalczyć, zwyciężyć i wprowadzić nas w stan chorobowy. Odporność dobrze zbudowana zlikwiduje w zalążku każdą jedną taką przypadłość. I życzę każdemu jednemu, żeby wypracował sobie taką odporność w organizmie, żeby nie musiał chorować. Dziękuję.